Dziś rano tata świnka robi pranie.
<laughs> Tatusiu, co to za koszulka?
To moja koszulka piłkarska.
Będzie grał w piłkę.
O!
Ale najpierw muszę jechać do...
Biedronki.
Zobaczenia! Pa!
Pa, pa! Biedny tata. Musi iść.
Biedronki.
Ach, biedny tata.
<laughs> Chodźmy, pobawmy się.
Tak, pobawmy się.
Peppa uwielbia skakać w kałużach.
Nie! Jesteśmy zgubieni.
George też to lubi. Mamusia też lubi skakać w błotnych kałużach. Ojejku.
Mamusiu, zachlapaliśmy błotem piłkarską koszulkę taty.
Nie! Jesteśmy zgubieni.
Nie martwcie się, zaraz ją wypierzemy. Zaraz ją upiorę i tata nawet się nie zorientuje, że była cała w błocie. Znajdźmy więcej rzeczy do prania.
O, moja sukienka jest troszkę ubłocona.
Mama świnka i George znaleźli więcej rzeczy do prania.
Bardzo dobrze, George. Wrzucimy wszystko tutaj. A teraz trzeba włączyć.
Pralka wypełnia się gorącą wodą z proszkiem.
<laughs> Myju, myju, myju! O, sla, sla!
Pralka sprawia, że całe pomieszczenie się trzęsie.
<laughs> O, Peppo! Gdzie twoja sukienka?
Wrzuciłam ją do pralki.
O kurwa!
Eee...
<laughs> Mamusiu, moja czerwona sukienka jest teraz czyściutka.
Kto pytał?
Tak, Peppo, ale zobacz, co się stało z resztą prania.
Ojej, czerwona sukienka Peppy zafarbowała wszystkie białe ubrania na różowo, ubrania na różowo.
Różowy to nie jest dobry kolor na koszulkę piłkarską.
O!
Tata świnka wrócił z
Biedronki.
Witam wszystkich.
Witaj, tatusiu.
E, e, tato świnko, mamy mały problem i...
<laughs> Później, mamo świnko. Muszę teraz biec na mecz.
Gdzie jest moja koszulka?
Dowiesz się w swoim czasie.
<laughs> Nie żartuj sobie, Peppo. To jakaś sukienka mamusi. Jest różowa.
Nie, tatusiu, to twoja koszulka piłkarska.
Trochę się zachlapała błotem.
Dlatego wypraliśmy ją.
No i wszystko się zafarbowało. Przepraszam.
Coś ty odjebał!
Założyć różowej koszulki.
Czemu nie, tatusiu? Różowy to bardzo ładny kolor.
Hmm.
Pierdol.
George?
George nie lubi różowego. Przyjaciele tatusia. Pan byk, pan królik, pan kucyk i pan zebra.
Mu! Czy tata świnka zagra dzisiaj z...
Spierdalaj z mojej ziemi!
Ke.
Spójrz na drużynę. Potrzebuję białej koszulki.
Tatusiu, masz białą koszulkę. Zdejmij tylko marynarkę. Widzisz?
Fantastycznie! Dziękuję, Peppo.
A wy to kurwa kto?
Ty to kurwa kto?
Niezła koszulka.
Bardzo elegancka.
Dziękuję. Chodźmy, zacznijmy grać.
Tak! Gol! Hurra!
Tato, całą koszulkę zabrudziłeś błotem.
<laughs> Oczywiście, Peppo. Koszulki piłkarskie muszą być zachlapane błotem.
Tata świnka uwielbia grać w piłkę. Wszyscy lubią grać w piłkę, zwłaszcza